Cześć, siemanko, mamy piękną, słoneczną pogodę, słoneczko ogrzewa twarz, jest przyjemnie, wreszcie chce się coś wyjść i porobić. I dzisiaj, tak jak ostatnio wspominałem, że otrzymałem, że tak powiem, współpracę od firmy PTF Polska i przyszła do mnie przesyłka w tym oto gigantycznym kartonie. Zamierzam ją rozpakować i zerknąć do środka, dlatego że jeszcze nie jestem gotowy, aby ją postawić na ogródku. Stanie ona tam z przodu. Poza tym szkoda tego wielkiego kartonu, z którego można zrobić naprawdę fajny domek dla dzieci, a że dwa ostatnie dni padało i troszkę go tam rozmoczyło, nie chcielibyśmy, żeby on tak bardziej tutaj rozmakał. Ponadto pokażę, co to się wydarzyło na ogrodzie, co zrobiłem, co się zmieniło w nocy, dlatego że ostatnio głównie działam po nocach. Zobaczymy też do kur i to myślę, że to będzie takie podsumowanie ostatnich kilku dni na ogródku. Lubię sobie pomachać rękoma, wiem. Też już rozpocząłem pierwsze siewy, które wykonałem bez Was. Po prostu no nie będę co roku nagrywał tego, jak wysiewam tą paprykę do doniczek. Myślę, że to każdy już wie. Zapraszam. To może tak na początek zacznijmy od tych kurek, od tego wybiegu. Co tu się zmieniło? Ano zmieniło się to, że wiecie, że tu był kompost, tak? Już tak wyglądał trochę fatalnie. Miałem go przesiewać sam, ale co? Kury mi pomogły, przegrzebały, przesiały. Zobaczcie, dalej tu przesiewają. Ja tu położyłem te dwa kawałki palety, można powiedzieć, żeby nie sypały za bardzo na budynek. O, stąd łatwiej będzie mi w razie czego szczotką to zgarnąć. Nawet zostawiłem sobie tu szczotkę, żeby to omieść. Mają teraz parę metrów więcej. Tutaj im zostawiłem część tego kompostu, więc one dalej go przegrzebują, dalej wyciągają z tego robaki, żywią się tym. Jak widać, drzwiczki od tygodnia, można powiedzieć, chodzą niekontrolowane, same sobie działają. Same się zamykają, otwierają, wypuszczają kury. Myślę nad rozłożeniem kamieni tutaj, tak aby nie podkopywały krawężników i tutaj tej strony. Zwłaszcza tutaj, gdzie nie ma żadnego krawężnika, to fajnie by było ułożyć jakimiś większymi kamieniami, aby się tam nie próbowały przedostawać. Początkowo miała ta paleta tu wylądować i może kiedyś wyląduje, ale na razie nie. Wczoraj były 4 jajeczka, dwukrotnie nam się trafiły już jajka z podwójnym żółtkiem, więc jest spoko. Zamkniemy to, żeby nie wyłaziły. Kurnik nie był sprzątany, będzie dzisiaj albo jutro. Teraz widzę, są tam dwa jajeczka. Czemu nie ma 5? A, podwiesiłem im karmidło, bo skubane zaczęły tam brudzić w nim. Poprzednia szklarnia przetransportowana, to było widać na filmiku. O, tu mam wuzio jeszcze z kompostem nierozwiezionym.
Na pierwszy rzut oka widać, że tutaj już zacząłem szykować ziemię. Nawiozłem tutaj 5 takich wielkich kastr, 80 litrów tego kompostu. Pójdzie tu jeszcze trochę obornika, tam widać w wiaderku jest, ale ten akurat nie jest tutaj, ten będzie gdzie indziej, nie na tym ogródku, więc już czeka. Muszę jeszcze troszeczkę oczywiście poprawić tą podstawę i zakotwić lepiej tą szklarnię, bo przyznam szczerze, w nocy nie mogłem <laughs> spać ze stresu, czy mi ona nie odleci, bo była mega wichura. Nie będziemy tu zatykać tych dołów. Niech będzie dobry przewiew w tej szklarni, aby ona się nie przegrzewała, dlatego że tu będą pewnie pomidory, z tego co pamiętam, i taki był plan na ten rok. A jeśli tu będą pomidory, to wolę, żeby był dobry przewiew, bo i tak wysadzimy je tutaj później, gdzieś koło 15, czy tam koło 5 nawet, ale to nie ma znaczenia, bo delikatny przymrozek i tam im nie będzie straszny w razie W, a jednak będzie lepszy obieg powietrza, nie rzutuje mi to w żaden sposób, nie muszę się tym stresować. Kolejną rzeczą, wyrwałem wszystkie te kamienie stąd, umordowałem się strasznie, bo się okazało, że niektóre były naprawdę bycze, bo to były takie kamyczki, więc było co dźwigać. Było też trochę takich mniejszych, ale to nie było wcześniej tak widoczne, dlatego że one też często były przeze mnie wkładane w pionie i wystawał tylko mały kawałek, a wielki kamulec był pod spodem. To wyciągnąłem to, pojechałem, kupiłem 20 takich ośmiesznych betonów. To zasypiemy później drobną przesianą ziemią. Wysiejemy tutaj może jakieś mikro nasionka, mikro koniczynkę. Niech sobie rośnie. Doniczki na razie stoją na zewnątrz, jeszcze ich nie wkładałem. Tutaj też zrobiłem ścieżkę, żeby można było dojść z tej strony. Pomyślimy, może damy też takie i z drugiej. To wszystko jest, wiecie, łatwe do zrealizowania, więc nie trzeba się śpieszyć. Tutaj oczywiście jeszcze wyląduje troszkę ziemi, więcej po prawej stronie, troszeczkę w to wsypiemy. No ale to w swoim czasie, to nie jest priorytet, to można zrobić w dowolnym momencie. Większym dla mnie priorytetem w tej chwili jest uprzątnięcie tych desek, przygotowanie ich, bo z tego chciałbym odzyskać jak najwięcej, żeby było na kurniczek. Tutaj wzruszyłem z wierzchu troszeczkę to, co tu było rzucone, tego kompostu, tego obornika, aby się przemieszało, bo też była ta ziemia zadeptana przez dzieci, przeze mnie, zwłaszcza jak tutaj coś robiliśmy. Więc to jest jedna z takich większych rzeczy. Tutaj też również wzruszyłem to, przesypałem. Tą stronę na razie nie ruszam, tu będą głównie dyniowate. Prawdopodobnie spróbuję uprawy na kopcach. Grządki, każda dostała półtorej kastry, 80 litrów tego kompostu stamtąd, z dołu. <clears throat> Więc te grządki powiedzmy już mam gotowe. Tutaj tylko jeszcze zagrabię sobie to, może jakąś przesianą ziemię z wierzchu delikatnie do przysypywania nasion, ale to już jest tu na gotowca. Nic nie będę zmieniał w nich, więc jest fajnie. Może tutaj groszek nawet dzisiaj wysieję.
Ten kąt. Tutaj mi zaszło najwięcej pracy, najwięcej czasu. Musiałem posprzątać tą podstawę, umyć to wszystko. Miałem to zrobić na jesień i tak nie zebrałem się i żałuję, bo łatwiej by było. I to już jest taki zalążek tej podstawy, którą chciałbym tutaj zrobić. Prawdopodobnie na to przyjdzie jeszcze jedna warstwa desek dookoła, bo chodzi, tak jakby zamysł jest dla mnie taki, aby one z zewnątrz wyglądały trochę jak takie bale, że one są nierówne, wiecie o co chodzi. Jak dom z bali jest z takich owali, to tu chciałbym mieć taką podstawę, ale nie chciałbym <laughs> wydawać kilku tysięcy złotych, żeby kupić idealne bale tutaj na podszklarnię, bo to jednak jest trochę przerost formy nad treścią, a tak też będzie wyglądało bardzo sympatycznie. To tyle, jeśli chodzi o ogród na dzisiaj, a zaraz zrobimy sobie szybkie zdjęcie kartonu i zerkniemy do środka po prostu, bo sam jestem ciekawy, chciałbym wyjąć instrukcję, chociaż żeby zobaczyć, jak to poskręcać, jak to poskładać, żeby potem mieć łatwiej. Mimo że jest dalej narzucane i bałagan, to jakby troszeczkę czyściej, nie? Czy tylko mi się tak wydaje? Dobra, widzimy się przy kartonie. Swoją drogą to się zastanawiam, czy jakbym położył krąg betonowy, wpuścił do niego kurę, potem odkurzaczem odessał i tak w kółko codziennie, to czy wykopałyby studnię? Bo to, co one zrobiły z kompostem, to było po prostu niesamowite i ten kompost tak naprawdę cały przegrzebały, ja go tylko sobie delikatnie przerzuciłem na wózek i zawiozłem do szklarni. Mega dużo kopią. Nie spodziewałem się. Ja wiedziałem, że kury to takie grzebacze, ale nie spodziewałem się, że aż tyle i w tak krótkim czasie potrafią przerobić. Dobra, to zaszalejmy i spróbujmy się dostać do tego, bo jestem ciekawy. No to można powiedzieć tak, że zrobił mi się tutaj trochę bałagan, bo to tak porozrzucałem po kątach, ale spróbuję podnieść ten poliwęglan po prostu z Karoliną za chwilę górą i wyjąć, a wtedy już te kartony ciężkie, one myślę, że nie dam rady ich tak złapać i do góry wyjąć. Tak? Tak, to było drugie okno. No to jest jeszcze okno w środku, to je bym dał radę wyjąć. No i chyba tak zrobię, bo łatwiej będzie wtedy w razie czego manewrować tym poliwęglanem. Chociaż ten sam poliwęglan też jest ciężki. Czy to iPhone? <gasps> Nie, to łączniki.
Idę sprzątać kartony, bo zostały tam. Poliwęglan oparłem w ten sposób i zaraz go jeszcze przyłapię takim pasem transportowym do płotu, żeby jakby tam wiało, jakąś gąbeczkę podłożę, żeby go tam nie rozwalało. Może żona mi pomoże, to go przeniosę tu z boku domu, będzie bezpieczniej dla niego. Albo położę pod tarasem, pod zadaszeniem. To zobaczymy. W każdym razie elementy na razie zniosłem tutaj. Kiedy skończę podstawę, zacznę sobie robić to wszystko dalej i zanosić na miejsce. Zaraz odszukam instrukcję i postudiuję troszeczkę, by wiedzieć, co mam do zrobienia. Już tak poza konkursem powiem Wam, otworzyłem na szybko te kartony i poczułem się, jakbym otworzył prezent na jakiś świąteczny. Ja lubię takie paczuchy. Tu już zawiaski, wszystko poskładane. Blisterek wrzucone, jest wszystko pięknie, ale co najfajniejsze, ja uwielbiam takie gadżety. Jeszcze nie wiem, do czego to będzie służyło. <laughs> Chyba nie będą kazać spawać tej szklarni samemu. No ale w zestawie są takie magnesy pewnie, żeby równo przykładać te elementy do siebie, żeby były zachowane kąty. No i wiadomo, mnóstwo blachowkrętów z podkładkami i tak dalej. A w drugiej znalazło się miejsce na... Aha, czyli takie coś jakby złącza ciesielskie do szklarni. I kluczyk, gigantyczne wiertło. Co ciekawe, myślałem, że wszystkie otwory są wywiercone, bo one są tutaj już Aha, bo one są pozaznaczane pewnie. No ale dobra, do czegoś pewnie te wiertło będzie służyło. To już się przekonamy później. I co ciekawe, wszystkie śruby podkładki są z nierdzewki. To nie są ocynki, tylko to jest nierdzewka. To by tłumaczyło wiele. Kurczę. Fajnie. Sorry, ale w myślach to się cieszę trochę jak małe dziecko. No nie będę tu skakał z radości i bił brawo, ale to się aż przyjemnie otwiera taki karton.
Więc tym oto widokiem żegnam się z Wami dzisiaj. Życzę miłego weekendu i przede wszystkim udanych siewów, bo to już praktycznie czas. Większość z nas zaczęła siać czy to rozsady, czy to coś na ogródku. No ja dziś w tym roku, jeśli chodzi o pracę, jestem troszeczkę opóźniony. No ale to wiązało się też z tym, że ostatnio miałem dużo różnych, że tak powiem, emocji. I to były różne emocje związane ze zdrowiem, związane z non-toper psującymi się samochodami, niespodziewanymi wydatkami i innymi takimi, przez co na przykład w ciągu tygodnia kupiłem 2 akumulatory do samochodu i tak dalej, i tak dalej. No ale mam nadzieję, że zła passa już teraz została odepchnięta i będą same pozytywne rzeczy. Cześć i na razie. Do zobaczenia w następnej pseudoprodukcji w moim wydaniu. Miłego!